Dzień dobry, dzień dobry. Znowu paczka. Dzisiaj mam dwie do odbioru.
Będziemy myszę podglądać. Jak mysza podbiera paczki. Widzimy cię.
Tak?
Teraz już się nie ukryje nic. Wszystkiego się dowiemy.
Ha, ha, ha.
No i co to było, kochanie?
To są...
A nie powiesz jeszcze, na końcu.
A jeszcze nie powiem. Ha, ha, ha.
<laughs>
<laughs> Ho, ho. Wiecie co? <clears throat> Słuchajcie, zobaczcie, jakie jest niebo paskudne, ołowiane. Wczoraj pruszył śnieg, był mróz.
Czekaj, ołowiane niebo. Mówisz, czekaj, ołowiane niebo?
A dzisiaj...
Mówisz ołowiane niebo, tak?
No.
Dobra, poczekaj. Zobaczcie, jakie ołowiane. Faktycznie, mysza nie kłamała.
<laughs> Teraz jest dopiero ołowiane, nie? No.
Mysza nie kłamała. Takie niebo.
Takie.
Ołów sam. Czysty ołów.
No i wczoraj był mróz.
Czekaj, bo już yy, niebo ołowiane jest dalej, czy nie?
Jest.
Dobra, to idziemy, no.
Mróz. E, a dzisiaj jest odwilż na plusie.
Mhm.
I po prostu jest taka chlapa, że szok.
Straszne rzeczy.
Tak mokro, deszcz padał.
Straszne. Jest niesamowite.
Wszystko. Weź mnie nie denerwuj, bo przez, muszę mu Coca-Colę dźwigać.
Straszne. Ahoj, kapitanie, przybywaj na ekranie.
Ty, gdyby nie było tak pochmurno, to całkiem ładnie by było.
E, nie ma takiego ołowiu, który byśmy nie ogarnęli.
No widzisz.
Któremu byśmy nie dali rady, takiego ołowiu. A jakbyście mogli mi odpowiedzieć na jedno pytanie. Jak w takie dni yy, ma się fotowoltaikę, kiedy dni są yy, bardzo krótkie?
Pochmurne takie. Bez słońca.
Są ile? siedem godzin?
piętnasta czterdzieści już zachodzi słońce.
No, jak i, i, i nie ma słońca w ogóle przez na zimę, a zimą o, zimą o słońce to naprawdę trudno.
Teraz. Nie wiem.
Także ja nie wiem, no zastanawiam się. Hej, hej, jesteśmy!
Jesteśmy po zakupach i chciałam wam zrobić haul ogrodowy. O, tak wam powiem.
A dlaczego ogrodowy? Bo jak się rozbierzemy, a jesteśmy, że tak powiem, zgrzani, a jesteśmy w trakcie podróży, a no.
Bo jeszcze idziemy do jednego paczkomatu pieszo, więc nie chcemy się rozbierać. Zrobimy tutaj haul <clears throat> i wtedy idziemy dalej w drogę.
<clears throat> A w ogóle to jesteśmy na ogrodzie yy, ołów już.
<clears throat> Minął.
Tak.
Nie ma już ołowiu. Dobra, Coca-Cola znowu dwulitrowa, nie wiem, Artur ma jakiegoś... On teraz zbiera, bo myśli, że Coca-Cola podrożeje.
Artur mówi, tak. Artur mówi.
Mam taką siatkę.
A i zaraz, był taki konkurs kiedyś, czy co to było? Jakub mówi? Co to było takiego?
Zobaczcie, jakie ładne pieczareczki. Takie malutkie pieczareczki. A dlaczego kupiłam takie pieczareczki? Dlatego, że były bagietki. Słuchajcie, bagietki za osiemdziesiąt groszy, trzy sztuki, minus siedemdziesiąt procent i ja z nich zrobię yy, takie, wiecie, zapiekanki. Ser na górze, pieczarka z cebulką, ser na górze i to będą yy, takie zapiekanki.
Cudaki.
Ja też kupiłam cebulę. Yy, I jeszcze w tej promocji kupiliśmy takie bułki. Takie bułki, pięć sztuk, pięćdziesiąt siedem groszy, słuchajcie.
Mhm.
I jeszcze do tego kupiłam dwa opakowania, ja, dwa opakowania jajek.
Tak. Jajuszek, jajuszka piękne.
A dlaczego dwa opakowania? Wiesz dlaczego dwa opakowania?
Bo myszka będzie robić ciasta.
Nie, bo, bo była promocja, że jak się kupi dwa opakowania, to taniej po prostu.
Pierogi. A, widzicie. Myszka dlatego, że chciała kupić więcej, to kupiła więcej, no.
Myszka, myszka ekonomistka. I jedno mleko.
Tak, kochani.
Koniec.
I oto nasz piękny haul y, zakupowy, YouTube'owy i ogrodowy.
Takie zakupki. Ogrodowy.
I siema!
No hej, słuchajcie, zapiekanki zjedzone. Ja <coughs> obiadu dzisiaj nie robię, dlatego że mam jeszcze zupę klopsową na obiad. Mam tutaj gdzieś dwie plamki, a nawet trzy, bo jeszcze się ochlapałam zanim, e, zanim założyłam fartuch. Cała ja. E, mam dwie przesyłki. Mm, w jednej jest... E, aha, w ogóle to chciałam Wam powiedzieć, bo mi właśnie siostra powiedziała, że jeśli często kupujecie z Allegro, to Smart w tej chwili, usługa Smart, czyli darmowa przesyłka od zakupu na kwotę minimum czterdzieści złotych jest w tej chwili za trzydzieści dziewięć złotych. Jest promocja, także ja z tego skorzystałam na cały rok, słuchajcie. osiem chyba dziewięćdziesiąt dziewięć jest za jeden miesiąc, a trzydzieści dziewięć złotych jest za cały rok. Wcześniej było czterdzieści dziewięć złotych za cały rok, więc słuchajcie, to wychodzi trzy dwadzieścia pięć na miesiąc. Ja no teraz będę robiła, wiecie, no dość często zakupy, mm, zakupy z Allegro. Jeszcze też korzystam z Tipply, więc tam też jeszcze dodatkowo y, mi się odkładają pieniądze. Y, także no to jest dobry interes, słuchajcie. No, na przykład moja siostra robi tyle zakupów, że y, miała w tej chwili jej Smart wykazało, że za przesyłki przez cały rok y, zaoszczędziła prawie tysiąc złotych, także pff, na wysyłkach. Także no naprawdę to się tak wydaje, wiecie, dwanaście miesięcy, ale płacicie trzydzieści dziewięć y, złotych na cały rok, a, y, a tak naprawdę y, a tak naprawdę płacicie wtedy tylko za przesyłkę, jeśli coś jest poniżej czterdziestu złotych. No i naprawdę, jeśli chodzi o cały rok, ja nie mówię o osobach, które rzadko robią e, zakupy, bo ja, wiecie, ja też e, nie powiem, żebym jakoś, wiecie, szalała. Czasami był taki czas, do, konkretnie zwłaszcza przed świętami, że ja przez Allegro bardzo dużo zakupów robiłam. E, no teraz ostatnimi czasy jakoś mniej. Chociaż czasami się zdarzało mi coś kupić, no wiecie, no tak jak każdemu, nie? Gdzieś tam raz w czas coś, jakieś zakupy przez internet. Bardziej może gdzieś tam ze stron jakichś, z jakichś sklepów czy coś. Ale no stwierdziłam, że teraz jak na przykład dużo rzeczy takich będzie przede mną do kupienia, To, yy, no to będę, będę z tego korzystać, a yy, z AliExpress mają, yy, wiecie, zrobić, mają zrobić cło, także za przesyłki będziemy płacić więcej niż za towar, tak przynajmniej się zapowiada to. Więc stwierdziłam, że wydam te trzydzieści dziewięć złotych, to nie majątek, a sporo zakupów jest takich powyżej czterdziestu złotych, także no plus jeszcze zwrot z Tipply. Także wiecie, no zawsze tam grosz do grosza i się oszczędzi, bo tak często teraz te wszystkie zakupy to prosiłam moją siostrę, bo ona miała usługę Smart i to, co było powyżej czterdziestu złotych, to właśnie mi się za, zaoferowała, że może mi kupować, a ja i na mój adres oczywiście będzie wysyłka, no żebym nie musiała płacić za, za transport, nie? Yy, za wysyłkę. A sporo było takich rzeczy powyżej czterdziestu złotych. Także słuchajcie, dobra sprawa. Nawet to też mi jeszcze y, siostra kupiła, zanim... Y, to jest właśnie w takim pudełku y, podobnym do tego syropu, bo to jest tej samej firmy. A to jest pasta do zębów. Ja zaraz tutaj wszystkich przelecę i wyczyszczę i czarnemu, i rudemu, i Ewie. Ewa jeszcze, co prawda, nie musi. Różne są pasty do zębów dla zwierząt, ale stwierdziłam, że kupię za pierwszym razem tą, dlatego że ta ma taką szczoteczkę i ona naprawdę, bo moja siostra też to ma i ma jeszcze taką, wiecie, normalną w tubce dla zwierząt, e, która cenowo była zbliżona, ale e, stwierdziłam, że kupię tą, dlatego że e, no ma szczoteczkę. To jest taka silikonowa e, szczoteczka i ona, to nie jest tak, że wy musicie, wiecie, szorować, szorować, bo to zwierzakowi ciężko, ale wystarczy, że włożycie do buzi i ten zwierzak sam będzie to gryzł, albo nawet wystarczy, wiecie, to zostawić tam w buzi i ta pasta pracuje i, i samoistnie po prostu czyści. Nawet można, jeśli ktoś naprawdę ma problem ze zwierzakami, to można na łapki posmarować i kot myjąc sobie, czyszcząc łapki, no bo taki jest odruch, że zaraz będzie czyścił, jeśli będzie mył, yy, yy, czy tam pies tak samo, że ma coś na łapkach, to też ta pasta w buzi yy, pracuje, także, yy, także tak, no też to mi siostra kupiła, bo to akurat czterdzieści jeden pięćdziesiąt bez, yy, z usługą Smart kosztowało. Tanie sprawy to to nie są, ale taka pasta wystarcza naprawdę na bardzo długo, więc te wszystkie zakupy, które teraz zrobiłam, takie pierwsze, no to wystarczają naprawdę na długo. Także słuchajcie, fajna szczoteczka, dlatego to kupiłam, żeby już tą szczoteczkę mieć tak naprawdę, bo ona jest naprawdę fajna, ja ją wypróbowałam u mojej siostry, a tak wygląda pasta. To jest taka fajna aplikacja jest, no naprawdę fa- fajna rzecz. No także czterdzieści jeden pięćdziesiąt.
Yy, no ja, wiecie, wiecie, no teraz w tej chwili to ja się liczę z tym, że to wszystko, yy, zanim ja to wszystko zdobędę, wszystko wykupię, wszystko dokupię, no to trochę czasu minie i trochę pieniędzy to pochłonie, ale no to jest normalne zjawisko, nie? Yy, no nie mogę sobie tam, wiecie, powiedzieć, a tam zębów nie będę myła, yy, uszu nie będę czyściła im i w ogóle i nic nie kupię, bo, bo oszczędność. No nie no. Tak samo jak yy, <laughs> jedna z Was napisała, że mm, no, że ja narażam w ogóle koty na choroby i tak dalej. No słuchajcie, no czarny i rudy, ja mam ich od kilku lat i oni naprawdę są badani, oni są szczepieni. Wszystko z nimi jest w porządku. To nie jest tak, że ja y, mam zwierzaki i ja je tutaj, wiecie, one jak chorują, to zdychają i koniec. One do, do lekarzy chodzą, do weterynarzy. Ja nie jestem jakaś, wiecie. To jest, y, y, jak to się nazywa, to są krople takie, płyn do uszu. O, tak, tak. To jest płyn do, do mycia uszu. I to też jest fajne. Mm. Yo, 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 yo. Artur przyszedł. Ehm, to, to są też fajne, dlatego że tak, psikacie troszeczkę tak dosłownie na małżowinę tutaj, nie do środka, tylko tutaj na te, na te wgięcia takie, na tą małżowinę i e, gnieciecie ucho, gnieciecie, gnieciecie tak, żeby ten środek zaczął pracować i bierzecie papier, ręcznik papierowy i tylko tak palcem e, przeczyszczacie.
A to tym razem inne kupiłaś?
To jest do mycia uszu.
No tak, ale tym razem inne kupiłaś?
Tak, bo ym, ja miałam wcześniej takie bardzo małe opakowanie, inne, już nie pamiętam jakiej marki, bo czarnemu czyściłam i rudemu ym, takim, no innym, ale to zupełnie inaczej działało i ja to, i to nie było tak, że ja to lałam do ucha i mi było trudniej po prostu, bo to trzeba było, wiecie, na wacik i tam się, no to było takie, ciężko mi było, zwłaszcza rudemu.
Właśnie.
A to jest fajne tak, że wiecie, nie muszę tam spędzać nie wiadomo ile czasu, albo tam patyczkiem robić, tylko ja to wlewam na małżowinę, gniotę, czyli dla kota to jest przyjemne, bo mu się to wydaje, że to jest głaskanie, to jest po uszach, więc to jest fajne. To zaczyna pracować, ja tylko biorę ręcznik, ciach, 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 kota przytrzymuję, ciach, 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 ciach i już jest zrobione.
I szurumburum, szurumburu.
Szurum burum, szurum burum. No.
<laughs>
Yy, no, także tak.
A o paście mówiłaś, kochanie?
Yy, tak, pa, pa, pastę mówiłam yy, o paście, zobacz.
Także, ale mówiłaś, że tym razem też inną kupiłaś?
Nie, nie mówiłam, że tym razem inną, to znaczy mówiłam, że tej jeszcze nie miałam, bo to u siostry też wypróbowałam.
Ale no, ale to powiedz, że miałaś inną już, bo Bo, bo to jest...
No miałam. Ja już powiedziałam, tak, bo jedna widzka też powiedziała, że ja już w ogóle my z kotami nic nie robimy i narażamy je na...
Nie, nie, kochani, wy nawet nie wiecie o tym.
E, <laughs> my narażamy na choroby, na zarażenia.
Hej! Hej ho!
Bo ja mówiłam, że kupiłam tą, bo u siostry zobaczyłam i to jest fajowe, bo ma taką szczotkę wygodną.
Nie, kochani. No, no. Nawet nie wiecie, nawet nie wiecie, bo to nie było celem teraz, a z racji tego, że no akurat no jest taka sprawa, że taką powiem z hodowlą.
Wiecie, kotom my...
Mysza wiele rzeczy wam nie mówiła.
No przecież nie będę wam pokazywała na filmiku, jak myję e, czarnemu zęby, nie? Czy rudemu, albo jak myję uszy. No to jest, wiecie, przeważnie to nie jest nic fajnego i to nie, to nie jest tak, że ja go biorę. Ewa jest łagodna, Ewa jest taka, że wiecie, ja jej, ja jej wszystko, ja jej wszystko ym, mogę zrobić, zresztą ona jest naprawdę łagodna, czy do podawania leku.
Kochani, Mysza wiecie ile rzeczy robiła z kotami? Z synami?
Przecież jak ja jej daję na przykład codziennie teraz tabletkę na odporność, albo syropek na odporność, bo już tabletki się skończyły, mam syropek. No to przecież ja wam nie pokazuję, że ja jej, jak ja jej daję syropek, nie? Czy, czy jak ja jej podaję kroplę do oczu, czy jak podaję tabletkę do, do paszczy. No ja wam tego nie pokazuję, bo mi się wydaje, że no to nie jest nic, wiecie, fajnego, a zresztą sfilmować to, to naprawdę by trzeba było nie wiem co. Więc... Mm, naprawdę, yy, no to, to jest tak, że jak, jak wy nie widzicie, że my na przykład jedziemy z czarnym czy z rudym yy, do weterynarza, to nie znaczy, że my nie jeździmy z nimi do weterynarza. Jeśli ja wam nie pokazuję, że byłam dzisiaj na toalecie, to nie znaczy, że nie byłam na tej toalecie.
Co, że nie robiłaś yy, kupy?
No, że po prostu yy, to nie jest tak, że jeśli coś nie jest pokazane, to tego w ogóle nie ma. No po prostu nie wszystko się pokazuje.
To znaczy, że co, nie, nie chodzisz siku?
No w życiu, no mówię, to, że nie, ja nie pokazuję <laughs> wszystkiego, to nie znaczy, że tego nie ma. No taka jest, taka, tak to wygląda, tak, na, tak od kuchni, że tak powiem. A co chciałam powiedzieć? Chciałam się pochwalić, że Hagar, czyli mojej siostry i jej męża kot, został ogłoszony w W C F-ie, na niemieckiej stronie W C F-u, kotem w Polsce numer jeden.
Kocham was.
Wyobrażacie to sobie?
Został mistrzem od mistrzów.
Tak, jest w dwa tysiące dwudziestym roku kotem numer jeden w Polsce. Zdobył pierwsze miejsce, tak, zdobył pierwsze miejsce na liście kotów w Polsce.
Ale w dwa tysiące dwudziestym.
Jest po prostu królem. No.
Wyobrażacie to sobie?
I koronę dostał.
Mojej siostry w tej chwili dzisiaj em, telefony i wczoraj się urywają, e, bo wszyscy zamawiają dziecko Hagara. <laughs> Nawet dzieci, których jeszcze nie ma i jeszcze długo nie będzie, zamawiają.
Ale jaki sukces.
Już są rezerwacje, naprawdę, wiecie co? Jak ja to wczoraj usłyszałam, mówię, matko jedyna, no naprawdę, wiecie co to oznacza? On e, naprawdę, tak,
Są tak dumni z Hagarka. No i z siebie, wiadomo, no bo to wielka opieka, yy, dużo zachodu, dużo obawy.
no,
Yy, no on nie jest tak, że on spadł z księżyca, bo od małego go wychowali, yy, pielęgnowali.
ale naprawdę, tak, on, on jest z, on jest, słuchajcie, e, on jest z Polski, e, ale naprawdę jest tak wypasionym kotem, jest tak po prostu pięknym kotem, że e, no mówię wam, pierwsze miejsce w rankingu e, kotów w Polsce. Zdobył on ostatnio nawet na, na w Toruniu chyba to było, z tego co pamiętam, na wystawie zdobył um, Best of the Best, także na, najlepszy z najlepszych, no więc e, oni chyba z nim byli na sześciu czy na siedmiu e, wystawach, a on ma dwa lata, jakoś tak.
No sponko. No masę dyplomów.
Naprawdę, on ma tyle pucharów, tyle medali, tyle dyplomów.
Yy, no ale dla hodowcy co to jest?
No to jest naprawdę...
Jaka nobilitacja?
E,
Także to jest kot na miarę naszych czasów.
to jest kot nad kotami. Ja mówię, że on powinien mieć komnatę swoją, tron. Trzeba mu koronę jeszcze i berło sprawić.
I zamek.
No, no, naprawdę. Także jesteśmy też bardzo, bardzo zadowoleni, bardzo dumni. E, I no co można powiedzieć?
No i co? Pozdrawiamy Edytkę i Marusia.
I Hagarka całujemy.
Kochani. A Hagarek teraz obejmie władzę w domu.
On zawsze miał władzę, tylko teraz będzie jeszcze ważniejszy.
Tylko teraz powie Marek, przesuń się.
A jak mu odejdź, a ten, on teraz powie, wiesz, jak mu sodówka uderzy do głowy, to on teraz powie, że on chce zmienić służbę.
Mhm. Tak.
Służbę swoją chce wymienić.
Tak.
No.
I będzie bił.
No.
Mówi, że będzie bił.
Także, także kochani, no powiem wam, że naprawdę zarąbista wiadomość na koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Naprawdę, bo wiele osób z was mówi, że ten dwa tysiące dwudziesty jest takim rokiem.
No może i dla nas yy, jakaby, może by ciebie jakoś tam ocenili.
Jakąś nagrodę mi? <laughs> A kto ma mnie oceniać?
No, konsylium.
Aha.
Czy zdrowa, czy niezdrowa?
To musisz ze mną, to musisz ze mną pojechać na jakąś wystawę.
<laughs> Konsylium, jak się zbierze nad myszką.
<laughs> Wystawić mnie. I coś jeszcze chciałam powiedzieć. Aha. Ym, Teraz jeszcze czekam, słuchajcie, żeby kupić drapak. Już mam jeden taki, ale taki mniejszy, wiecie, taki dla Ewy, bo ona do tego, do tego drapaka jeszcze nie dorosła.
Hej!
Mam taki jeden upatrzony, tego, który chciałam, to nie ma, ale jest bardzo podobny, tylko dziesięć centymetrów niższy.
<laughs>
Eee, dziesięć złotych droższy. Nie przerywaj mi.
Tak będę, tak będę jak sto,
Nie przerywaj mi, bo mam nożyczki i nie zawaham się ich użyć.
jak będę sto lat miał. Jak będę miał sto lat, to tak będę wyglądał.
Nie, to będziesz gorzej wyglądał.
O, kochane dzieci.
A ty będziesz miał sto lat? Myślisz?
Nie?
Tak byś chciał?
Dobra, teraz mów, jak już zapomniałeś. <laughs> My, pierwsza brygada.
No. Byłam dzisiaj no, w tych paczkomatach i tak naprawdę kawał drogi przyszliśmy. I tak sobie pomyślałam, że dzisiaj jeszcze, żeby ten dzień trochę wykorzystać, to posprzątam. Także w kuchni jeszcze mam plan posprzątać, no bo obiadu robić nie trzeba. Nie wiem, Artur się teraz najadł tych zapiekanek, nie?
Tak.
Pewnie głodny już nie jesteś?
Tak.
No to może później zjemy zupkę.
Mysia, mysia. Każdy w kieszeni ją nosi. No co?
Teraz powinien, teraz powinieneś śpiewać inne piosenki świąteczne.
O Hagarkiku?
O, może wymyślimy jakąś piosenkę.
Że Hagarkik?
<laughs> Ale naprawdę, wiecie, jaki to normalnie zaszczyt mieć takiego kota, że, który zdobył pierwsze miejsce ze wszystkich kotów w Polsce.
Że on? No, że jest najlepszym kotem, no.
No, najlepszym kotem w Polsce, no. Szok, po prostu.
Tak jak Czarny, Rudy i Ewcia teraz.
Nie no, do czarnego i do rudego to tam w ogóle nikt się nie umywa, nie?
Aha, myślałem, że już chcesz poniżać.
<laughs> Nie. Dobra, ja uciekam, idę sprzątać. Także do później.